Siemanko, witam w kolejnym Pijanym Rowerzyście. E, dzisiaj czwartego czerwca. Muszę wam powiedzieć, że kurczę, pograłem sobie wczoraj w fajną giereczkę, której część z was wie. Może nawet większa część, może nawet wszyscy. A wiecie, w Stalkera Czyste Niebo zacząłem grać. Jakoś tak miałem ochotę, bo słuchałem... Czego słuchałem? Chyba rozgrywki. Czy to Forum Ogatki? Nie wiem. W każdym razie któregoś z tych dwóch podcastów słuchałem i tam chłopaki gadali o metrze, tym Exodus. I sobie pomyślałem, kurczę, przecież ja mam coś takiego, co powinienem ograć i to jest właśnie Stalker Czyste Niebo, bo grałem tylko w pierwszego, czyli Cień Czarnobyla, jeżeli dobrze pamiętam, to się nazywał. Podobał mi się i postanowiłem, że a może czas go właśnie zaliczyć. E, odpaliłem sobie któryś dzień w tamtym tygodniu i wczoraj właśnie zaaplikowałem sobie e, kolejną dawkę i kurczę, jaka ta gra jest fajna. E, nie pamiętałem za bardzo mm, tego klimatu. No, mimo wszystko ta przerwa była dość duża od ostatniego czasu, kiedy grałem w Stalkera. I nie, nie byłem pewny, co ja otrzymam. Wiedziałem, że, że, że ten klimat był właśnie ważny, ale nie pamiętałem, czy to jest trudne, czy nie, jak to wygląda, jakie są to zasady w tym świecie. Eee, na to trzeba uważać, jak tam, to, jak tam działa to promieniowanie. No i e, wszystkiego tak naprawdę musiałem się nauczyć od nowa. I to też w taki fajny sposób, bo e, tak naprawdę bardzo mało jest samouczków, tutoriali e, i większość trzeba się rzeczy domyślić. Także e, było troszkę główkowania. Nie jakoś znowu bardzo, bardzo, ale, ale na pewno nie jest to gra, która mm, podaje wszystko na tacy i, i, i łatwo do wszystkiego dojść. E, ale to nawet dobrze, nawet dobrze, bo e, pozwala rozruszać szare komórki i się trochę odzwyczaić od tych dawnych, tych aktualnych e, standardów. Ale coś nie ziewam, ja pierdzielę. Chyba będę się zasypiał w robocie. Także e, jestem naprawdę zaskoczony e, i bardzo przyjemnie się gra. Jest trudnawo. Naprawdę Musiałem się postarać, żeby dojść tam do niektórych lokacji. Szczególnie, że e, troszkę nie wiem, jak to jest, czy to jest w całej grze, może początek bardziej tego wymaga, może mi się tylko wydaje, że wymaga się tego, bo tak jakby mm, przejście z... Aktualnie to wygląda trochę tak, e, jakby to nie był jeden świat, tylko to były takie lokacje połączone e, w jedną większą mapę. E, bardzo możliwe, że ten świat się składa mniej więcej z takich ośmiu naprawdę sporych lokacji. Naprawdę dużych lokacji. E, ta, ta liczba jest, powiedzmy, że taka bardzo umowna, może to być dwanaście na przykład, nie? W każdym razie składa się z takich dużych lokacji i e, te lokacje ze sobą są połączone takimi e, przejściami. Troszkę to wygląda jak e, w Monster Hunterze. E, że, że też jedna plansza składa się z takich mniejszych, e, połączonych takimi przejściami, szczególnie jeżeli chodzi o te gry trzy D S-a, bo tego z nowej generacji World jeszcze nie grałem, więc nie wiem, czy tam też tak rozwiązali. Ale, o mój Boże. Ale w wcześniejszych częściach, tych no właśnie na konsole przenośne, było tak, że przechodziło się takie ekrany ładowania były krótkie. No i tutaj właśnie też tak jest to rozwiązane, że są takie ekrany ładowania między tymi lokacjami. Ale do czego zmierzałem? Że przejście, które pierwsze, które wykonałem właśnie, tam fabuła mi prowadziła, i przejście, które pierwsze wykonałem i to zostałem zaraz po drugiej stronie, powiem wam, że hmm, troszkę mnie zbiło z tropu, bo wyszedłem w miejscu, które z lewej i z prawej strony ma e, siatkę. Za mną jest e, to, to, to wyjście, a przede mną jest jakaś wojskowa baza. I ni chuja nie da się e, prześlizgnąć jakoś gdzieś bokiem. Zawsze do mnie strzelali, zawsze gdzieś tam mnie dopadali. I myślę sobie, kurde, o co tu chodzi? Czemu ja nie mogę pójść dalej? Może czegoś nie zrobiłem, ale tak, no nie byłem pewny. Ale w końcu e, mówię, ale przecież tam jest jeszcze jedno e, przejście z boku tak jakby. Więc musiałem się wrócić, przejść na tej pierwszej mapie tam do innego przejścia.
Tam spróbowałem. No teoretycznie się udało. Przede mną był taki już, powiedzmy, że w miarę otwarty teren, ale już znowu e, z prawej strony były tory kolejowe odgrodzone takim, e, taką, o dobra, moment, przerwy. E, I tam też były odgrodzone tory kolejowe mm, taką siatką. No a ja postanowiłem, że pójdę teraz wzdłuż tej siatki, bo tam u wojskowych się nie dało przejść obok siatki, żeby mnie nie zauważyli. Mówię, zobaczę tutaj, e, bo tak naprawdę e, właśnie musiałem się kierować właśnie w tą prawą stronę, gdzie ta siatka była. Więc myślałem sobie, że to musi być gdzieś jakoś zakręcać, musi, może jakieś przejście będzie, może jakiś wyłom w tej siatce. Eee, właściwie dziura, bo wyłom to do siatki nie pasuje, <laughs> no ale dobra, będzie dziura w tej siatce. Eee, no i idę, idę i akurat w miejscu, gdzie powinno się przechodzić na drugą stronę, był tak, był na dole, bo to był taki nasyp kolejowy. Więc na dole pod tym nasypem był normalny taki tunel jakby, no jak taka, taki, mm, jak to w nasypach, no trzeba, żeby się przedostać na drugą stronę, no to był tunel zrobiony, ale tam było w cholerę stalkerów innych. Raczej wrogo nastawionych, jak się później okazało, bo zaczęli do mnie strzelać, jak do nich tam podchodziłem, więc postanowiłem, no dobra, to spróbuję tam górą. E, górą też jakieś mm, przejście było, ale też zaczęli strzelać. Mnie zabili. A jeszcze do tej pory nie wiem, bo, bo tak naprawdę zacząłem grać w tego Stalkera bez instrukcji. E, mam ją, bo jest dołączona do tej wersji cyfrowej, e, więc bardzo możliwe, że dzisiaj sobie trochę poczytam, jak będę miał chwilę wolnego, e, tą instrukcję. Czy na przykład w nocy inaczej się zachowują wrogowie, czy jest na przykład inne pole widzenia, czy na przykład są może bardziej agresywni, nieufni. Nie jestem tego pewien właśnie, ale wtedy właśnie byłem, przechodziłem tam w nocy. Nie byłem pewny, czy to jest może to tak dlatego, że jest noc i mnie nie puszczają, może w dzień będę mógł łatwiej przejść. I tak w sumie taki trochę skonsternowany nie wiedziałem, czy, czy iść tam dalej, bo z kolei jeżeli chciałem popychać zadanie poboczne, to musiałem się wrócić do samej, samej pierwszej lokacji. Ech, zastanawiałem się, czy chce mi się teraz wracać, bo ja jestem tak w sumie blisko byłem naprawdę tego celu, tylko że no miałem ograniczenie pewne, żeby do niego dotrzeć. No i zostawiłem na jakiś czas, znaczy wyłączyłem tą grę danego dnia. No i wczoraj właśnie podszedłem tego pierwszego dnia i wczoraj podszedłem, czy drugiego może? Może trzy dni już grałem w tego Stalkera?
Hmm, nieważne. W każdym razie wczoraj mm, mówię sobie, a jeszcze raz spróbuję e, i prześlizgnąłem się tam górą. Oni co prawda nie, bo to jest tak, że mm, są nastawieni e, wrogo, tak jak żołnierze e, w tym jednym wyjściu, gdzie musiałem się zawracać. To są tak nastawieni N P C. Są nastawieni tak jak ci stalkerzy, że oni mnie widzą, ale mówią mi idź stąd, nie podchodź, bo e, będzie źle. E, Ale ja właśnie wczoraj postanowiłem, a może się uda coś prześliznąć, może gdzieś bokiem, może jakbym widzieli gdzieś tam powolutku na kuckach z schowaną, e, ze schowaną e, bronią, może gdzieś się tam przycisnę. E, no i rzeczywiście wziąłem, e, schowałem broń tam na kuckach pod nocą, e, u góry gdzieś tam próbowałem się prześliznąć, no i teoretycznie udało mi się przejść, ale jak doszedłem trochę dalej, to zaczęli znowu do mnie strzelać, ale całe szczęście nie zabili mnie, przynajmniej przedarłem się na drugą stronę. No i tam oczywiście troszkę popchnąłem e, fabułę. No i teraz jestem już w drugiej lokacji, ale tam tylko liznąłem i postanowiłem, że wrócę się do pierwszej znowu. E, I tam e, porobię no, dodatkowe zadania. I okazało się, że w jednym z dodatkowych zadań na początku dostałem całkiem fajny ekwipunek, trochę kasy, więc będzie mi chyba trochę łatwiej. I to też nie było powiedziane, że e, powinienem robić dodatkowe zadania. Dobra, moment, koniec właściwie na dzisiaj. Trzymajcie się, nara!